Dzień dobry, jeżeli filmy się podobają, proszę zostawić kciuk w górę i subskrypcję. Dziękuję. Dzień dobry, jesteśmy w, Bro, w Brawl Starsie. Dzisiaj na wielkim starciu sobie pogramy. A jeżeli będzie dużo subskrypcji, na przykład dziesięć tysięcy, nie, potrzebuję dziesięć tysięcy subskrypcji. To jeżeli będzie dziesięć tysięcy subskrypcji, będą też lepsze filmy i więcej filmów. Będę mógł wtedy kupić lepszy sprzęt do nagrywania i lepsze filmy będą, lepsza jakość filmów.
No idź po tego cubesa.
A i przegrana runda.
Przez mojego kolegę.
Co przeze mnie?
Nie, przez mojego kolegę.
A właśnie, bo ja jestem przecież twoim bratem. To dzisiejszy odcinek ile rund będzie miał?
Nie wiem, z pięć.
Dobra, to już jedną mamy ze sobą.
Będziemy mogli to na początku ustawić te rundy i tak dalej. Na środku odcinka.
Naprawdę ciężko się nagrywa.
Powiem ci jedno, ja kiedyś twój odcinek nagrywałem
Wiem, pamiętam, mój odcinek nagrywałeś kiedyś.
pół godziny.
No.
Ja będę grał na kamerce twojej.
Tam, dam, dam, dam. Okej, niewidzialności użył. Tam widać, że osiem bit już swoją bazę rozłożył.
A w innych odcinkach mogą być wyzwania. Że na przykład ten, kto przegra, kupuje za trzydzieści gemów coś.
Pakiet zadymiarski. Mm.
Pakiet zadymiarski.
Albo pakiet odznak za dwadzieścia gemów.
Ja nigdy nie kupię pakietu odznak.
Ale jeżeli przegrasz zakład w nowej serii, to dzisiejszy odcinek pogra... Zaraz, która to jest już runda?
Druga.
Ten odcinek tak z dwanaście minut potrwa. Ma dwa leony, to nie będziesz mógł grać.
Wiem, wiem.
A inne odcinki mogą być z Minecrafta.
No, ale komputer nam się popsuł.
Komputer się zepsuł i nie możemy go odpalić. Ale dopiero z Minecrafta odcinki będą wtedy, jak będzie...
Naprawiony komputer.
Albo jak będzie więcej subskrypcji. Bo jak będzie więcej subskrypcji, to lepszy sprzęt. Bo telefonem to tak słabo będzie nagrywać.
No, nawet sami widzicie.
No. No ale teraz no to nie aż tak źle wychodzi. Użyj gadżetu.
Po co? Na razie niepotrzebny.
Ale fajny jest gadżet.
Fajny, ale po co na razie używać? Zużywać.
Tam, dam, dam, dam. I jak, jak on sobie... Przegrana bitwa.
Jeny, no. Cięcie, jak będzie jakaś wygrana, no to...
No po co cięcie? To koniec odcinka?
Co? Tylko...
A właśnie jeszcze o klubie naszym trzeba powiedzieć. No wyjdź, brat. No.
Zaraz, bo ja nie chcę kółka.
Wejdź w klub. I tutaj mamy team.
Pokaż nazwę.
Proszę spojrzeć. Tutaj jestem ja. A tutaj jest nazwa. Team Legendy. dwadzieścia... Ojejku. dwadzieścia tysięcy pucharków.
Ja za to, że tak słabo idzie runda, ja biorę Mortisa za to.
To już chyba koniec odcinka, bo jest siedem minut.
Nie rób takich krótkich odcinków.
No, przecież to jest mega ciężko nagrywać telefonem. Dobra, to ta runda się skończy.
Co oni się ty, tylko na mnie kampią?
Mortis to słaba postać.
Zrób cięcie.
Okej. Także do widzenia.